Jest jednym z tych kosmetyków, które najczęściej stosujemy w pielęgnacji ciała. Za jego sprawą nasza skóra staje się gładka, jedwabista. Składniki aktywne z kosmetyków stosowanych bezpośrednio po nim pielęgnują ją dużo intensywniej, ponieważ dużo głębiej i intensywniej wnikają w głąb skóry. Często zawiera naturalne, cenne oleje, czasem zawiera oleje mineralne. Znajdziemy w nim sól, znajdziemy cukier, mielone pestki owoców bądź orzechy. Peelingi, bo o nich dzisiaj mowa, to naprawdę jeden z istotniejszych kosmetyków pielęgnacyjnych zarówno dla skóry ciała, i o nich dzisiaj będziemy rozmawiać, jak i dla skóry twarzy. To peelingi powodują, że nasza skóra jest gładka, jedwabista, promienna i zdrowa, dlatego powinniśmy je stosować naprawdę regularnie. Na rynku kosmetycznym znajdziemy wiele różnych peelingów. Peelingi, które będą myły i będą się świetnie odnajdywały pod prysznicem. Znajdziemy peelingi, które będą odżywiały naszą skórę i tak naprawdę właśnie o tego typu peelingach będziemy mówić właśnie dzisiaj. Pierwszym peelingiem, o którym Wam dzisiaj opowiem, jest peeling różany marki doktor Organic. Marka ta jest marką pochodzącą z Wielkiej Brytanii. Jest marką bardzo naturalną, ale co dla mnie najistotniejsze, kosmetyk ten oprócz właściwości ściernych zawiera naprawdę bardzo przyjemny skład. Znajdziemy tu przede wszystkim olejek różany, taki, który daje nam aromat, ale jednocześnie pielęgnuje naszą skórę. Znajdziemy tutaj olej z dzikiej róży, który będzie intensywnie pielęgnował naszą skórę, ale znajdziemy tutaj również rumianek, znajdziemy również pasiflorę, ale znajdziemy tutaj również bardzo ciekawe i bardzo intensywne w działaniu ścierniwa pumeks i zmielone pestki brzoskwiń. Peeling ten ma niesamowitą, gęstą, bogatą konsystencję. Jest kremowy, przyjemnie rozprowadza się po skórze. Ścierniwo jest niby niewyczuwalne, jest go niewiele, ale jest naprawdę bardzo intensywnym i przyjemnym, takim szorującym peelingiem. Pachnie przecudnie różą, zostawia skórę naprawdę idealnie wygładzoną i zapach róży utrzymuje się na skórze naprawdę dość długo. Kolejnym peelingiem, o którym Wam dzisiaj opowiem, jest peeling polskiej marki Bielenda. Peeling, który ujmuje swoim wiśniowym zapachem. Zapachem soczystej, przepysznej mamby. Takiej mamby, którą żuliśmy w dzieciństwie. Peeling ten ma bardzo przyjemne opakowanie.
Bardzo przyjemny kolor, konsystencję. Jest to peeling intensywnie cukrowy, peeling, w którego składzie znajdziemy parafinę. Znajdziemy tutaj olej rycynowy, znajdziemy również olej z nasion e, czarnej porzeczki. Znajdziemy tu również cukier. Cukier, który stanowi główny e, element zdzierania naszej skóry, czyli właśnie ten najważniejszy w peelingu składnik. Peeling jest, jak już powiedziałem, przyjemny w zapachu. Niestety, jak dla mnie, w składzie jest za dużo parafiny. Co prawda peeling świetnie rozprowadza się na skórze, zarówno na suchej, jak i mokrej. Nie ma to znaczenia, w jaki sposób będziecie go używać. Równie dobrze będzie działał peelingująco, równie dobrze będzie ścierał Wasz martwy naskórek. Niestety, nawet przy mojej suchej skórze, mimo że jestem osobą lubiącą tłuste kosmetyki, naprawdę intensywnie odżywiające moją skórę, ten peeling muszę zmyć dodatkowo żelem pod prysznic. A to raz, że wydłuża zabieg, dwa, właściwie myślę, że nie do końca jest tym, co powinno być. Chociaż skóra jest gładka, jedwabista, no i przynajmniej pachnie ładnie, wiśniowo, choć nie za długo. Kolejny peeling to również polska produkcja. Peeling Green Pharmacy. Peeling, który mimo że zawiera w swoim składzie parafinę, ujmuje mnie swoim działaniem. Peeling ten nie zostawia tej mocnej, ciężkiej, tłustej powłoki, jaką potrafi zostawić parafina na skórze. Dlatego jest naprawdę moim przyjacielem i zużywam go z dużą, dużą ochotą. W peelingu tym znajdziemy również ekstrakty z zielonej herbaty, znajdziemy również róże i główne ścierniwo, którym jest cukier. Peeling niesamowicie pachnie różą. Taką cudowną letnią różą, która otula i pozostaje z nami naprawdę na długo. Bardzo fajnie rozprowadza się na skórze. Jest troszkę delikatniejszy niż peeling Bielendy, gdyż jego kryształki cukrowe są troszeczkę drobniejsze. Ale tak jak mówię, pachnie prześwietnie, no i co najważniejsze, właśnie nie zostawia tego okropnego, tłustego filmu. Kolejnym kosmetykiem, o którym Wam dzisiaj opowiem, kolejnym peelingiem, o którym Wam dzisiaj opowiem, jest ponownie polska marka. Dziś dominują w naszym odcinku peelingowym. Secret Soap Store to marka z południa Polski, marka, która w swojej ofercie ma bardzo ciekawą linię produktów z olejem arganowym i z proteinami z koziego mleka. I my dziś opowiemy Wam, a właściwie ja opowiem Wam o peelingu tej marki. Peeling ten przede wszystkim zaskakuje na początek dwoma rzeczami. Przepięknie mieni się złotymi drobinkami. Peeling ten jest peelingiem cukrowym i kolejna rzecz, którą zaskakuje, to naprawdę niesamowicie porządny skład. Znajdziemy tu olej arganowy, znajdziemy tu olej sojowy, znajdziemy tu masło shea, właściwie same niesamowicie pielęgnujące naszą skórę składniki, plus zdzieranie przy pomocy cukru, no i te proteiny mleka, plus to, że będzie pięknie mienił się na naszej skórze. Peeling ten jest dość gęsty, ale nie za gęsty. Bardzo fajnie rozprowadza się na naszej skórze. Cukier, który został tutaj wybrany, nie jest przesadnie gruby, więc peeling nie jest za ostry, nie będzie nas podrażniał, ale będzie naprawdę dokładnie doszorowywał i usuwał wszystko to, co ma usunąć. Pachnie przyjemnie, lekko jakby zieloną herbatą, lekko jak dobre, drogie perfumy. No i to, co najważniejsze, zostawia skórę naprawdę świetnie odżywioną i naprawdę mocno wygładzoną. A to w peelingach jest chyba najistotniejsze. Ostatnim peelingiem, o którym Wam dzisiaj opowiem, jest dość wyjątkowy peeling solny do ciała, peeling marki Purles. Marki, która przede wszystkim tworzy kosmetyki do gabinetów, ale dzięki temu tworzy również bardzo fajne kosmetyki do pielęgnacji domowej, z której korzystać możemy również my we własnych domach. Peeling ten to przede wszystkim, tak jak już powiedziałem, sól, ale peeling ten to egzotyczne składniki. Znajdziemy tutaj mielone nasiona lotosu, znajdziemy tutaj mieloną skórkę pomarańczową, sól, o której wspominałem, i to właśnie te trzy składniki stanowią idealne ścierniwo mechaniczne, ale znajdziemy tu również ekstrakty z ananasa, a więc papainę, która jest częścią enzymatyczną tego peelingu, więc peeling świetnie będzie usuwał to, gdzie tą część martwego naskórka, którą trzeba mocniej poszorować, ale nałożony na delikatniejsze części dzięki właśnie papainie, dzięki ananasowi również będzie eksfoliował, więc działa ze zdwojoną siłą. Dlatego jest tak wyjątkowy, tak przyjemny. Peeling ten, jak już powiedziałem, jest egzotyczny, więc właśnie pachnie jak soczyste, egzotyczne smoothie. Takie naprawdę apetyczne. Co prawda zjeść go raczej nie powinniśmy, bo <clears throat> mógłby nam troszeczkę jednak wewnętrznie zaszkodzić, ale znajdziemy w nim również coś, co będzie nas odżywiało, a właściwie odżywiało naszą skórę, mianowicie olej e, słonecznikowy. Więc idealne złuszczenie naskórka, odżywienie naskórka, niesamowita, bardzo lekka konsystencja. Peeling ten jest naprawdę bardzo delikatny.
Ścieranie jest subtelne, niemniej jednak naprawdę dobrze wyczuwalne. Jak już mówiłem, enzymy, które będą je wspomagały dokładniej. Skóra jest niesamowicie odżywiona, niesamowicie wygładzona, cudownie pachnie i przede wszystkim peeling ten na tyle dobrze odżywi skórę, że nie trzeba stosować nic po nim, a jednocześnie skóra będzie taka świeża, więc nie będziemy musieli przyklejać się do ubrań, chociażby po założeniu czegoś bezpośrednio po zmyciu. Zmywa się idealnie, a zapach egzotycznych owoców utrzymuje się na naszej skórze jeszcze przez kilka ładnych godzin. Do przygotowania naszego peelingu przede wszystkim potrzebujemy sześćdziesiąt gram soli z Morza Martwego. Do tego potrzebujemy dwadzieścia mililitrów oleju z pestek moreli, oleju zimno tłoczonego. Żeby nasz peeling zyskał właściwości aromatyczne, ale również intensywnie pielęgnujące, użyjemy cztery dziesiąte mililitra, czyli osiem kropli olejku eterycznego z pomarańczy oraz jedną dziesiątą, czyli dwie krople olejku imbirowego. Dokładnie mieszamy ze sobą wszystkie nasze olejki i olej i przelewamy do naszej soli.
Teraz wszystkie składniki dokładnie mieszamy. Od razu naprawdę intensywnie czuć przyjemny zapach imbirowo-pomarańczowy. O ile olejku imbirowego na Waszym miejscu na pewno nie zwiększałbym, o tyle jeżeli dacie kilka kropli więcej olejku pomarańczowego, na pewno nic złego się nie stanie. I nasz peeling jest już gotowy. Jak widzieliście, przygotowanie naszego peelingu jest naprawdę banalnie proste. Peeling ten nie tylko będzie dokładnie zdzierał martwe komórki z Waszego naskórka, ale peeling ten świetnie będzie rozjaśniał Waszą skórę. Peeling ten będzie intensywnie nawilżał i pielęgnował. Oczywiście ja pokazałem Wam przepis na niewielką ilość tego peelingu, ale nie ze względu takiej, że trzeba ją konserwować, żeby długo wytrzymała. Jest to peeling na bazie soli, jest to peeling na bazie olejów, więc nie musi zawierać dodatkowych konserwantów, żeby bezpiecznie przez kilka miesięcy egzystować w Waszej łazience bez najmniejszego problemu. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, możecie zwiększać proporcjonalnie ilość składników i uzyskiwać znacznie większe ilości peelingu. Ale zawsze warto zrobić tyle peelingu, by nie musiał na nas czekać zbyt długo. Ja w sklepie Eco S P A nabyłem sól z Morza Martwego, ale Wy równie dobrze możecie zastąpić ją inną solą, na przykład różową solą himalajską czy niebieską irańską. Oczywiście wtedy Wasz peeling będzie miał troszeczkę inne działanie pielęgnacyjne, ponieważ każda sól ma trochę inny skład mineralny. Więc miłej zabawy z peelingami. Na pewno wiele ciekawych składników znajdziecie w Eco S P A, a ja zapraszam Was na kolejne nasze odcinki. Zapraszam Was również na naszego bloga, Facebooka. Do zobaczenia.